Zaraz zaprezentuję Wam doświadczenie z czasu spadku swobodnego. Wykażemy, że masa nie ma jakiegokolwiek znaczenia na czas spadku swobodnego. Czas spadku swobodnego wyrażamy wzorem T równa się pierwiastek z 2h, czyli wysokości, przez G. Będziemy to udowadniać, spuszczając z wysokości h plastikowy element oraz książkę z biologii. Zaraz upuszczę je z wysokości h i po czasie t spadną na ziemię. Na filmie będziecie mogli zobaczyć, że będzie to taki sam czas dla książki i plastikowego elementu. Oczywiście eliminujemy w tym przypadku opory powietrza. Dla tych, co nie zobaczyli, powtórzę to jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. Oczywiście książka nie odbija się tak jak plastikowy element, ale w zwolnionym tempie możemy zaobserwować identyczny czas, w którym książka i element plastikowy uderzają o ziemię. Tak więc dzięki temu doświadczeniowi zobaczyliśmy, że masa nie ma tu nic do gadania.